Ja nie ma szans, żebym w niego strzelił. Chociaż weszło. Aha. Dobrze, widzowie, ja rozumiem wszystko. Ja rozumiem, że gra musi zarabiać. Ja rozumiem, że, że gra musi zdobywać pieniądze, ale żeby płacić za to, żeby zrobić event, no to to jest według mnie trochę niesprawiedliwe. No jeszcze rozumiem tą przepustkę bitewną, bo tutaj z przepustki bitewnej no to wszystkie etapy są do zdobycia. W przypadku, jeżeli robi się te wszystkie zadania, to można spokojnie zdobyć te najlepsze nagrody. Ale w tym wyzwaniu, żeby zdobyć dalsze nagrody, chociaż przejść do tej skrzynki, to trzeba zapłacić tysiąc złota. No to jeszcze można to wytrzymać, ale żeby zdobyć czołg, który jakby jest w tym evencie, no to trzeba już zapłacić kredyt. No to według mnie to jest trochę, no, niesprawiedliwe ze strony Wargaming, że piętnuje tylko graczy, którzy płacą. Moim zdaniem pojazdy, które powinny być z eventu, no to powinny być dostępne. Dobra, o przepustce bitewnej nie będę gadał, bo to jest całkiem inna historia. Ale w dzisiejszym odcinku opowiem o pojeździe, który można zdobyć i to nawet jeżeli wybierze się zwycięstwa czy M-ki, nieważne co wybierzesz, i tak będziesz miał ten pojazd, chyba że nie będziesz robił tego eventu, więc przedstawiam Titan Mark jeden, no który można powiedzieć, że to jest jakby przerobiony Crusader, no nie wiem, czy można powiedzieć Crusader na sterydach, bo to raczej jest niemal to samo. Może co najwyżej ma ten bonus na przykład do szkolenia załogi i tym podobne, więc zagrałem dzisiaj dwie bitewki i zanim zaczniemy, no to nie zapomnijcie o subskrypcji oraz dzwoneczku, żebyście nie przegapili następnych filmów na tym kanale. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli wam się filmik spodobał, łapkę w dół, jeżeli wam się film, filmik nie spodobał. I też napiszcie komentarz z własną oceną tego pojazdu, czy robicie ten event, czy nie i czy uważacie, że ten event jest sprawiedliwy, czy niesprawiedliwy, więc zaczynamy. W ogóle teraz zobaczyłem, że w ogóle miałem wyłączone bitwy spotkaniowe. Ale dobra, przejdziemy się teraz Titan Mark jeden. No tutaj zadań już nie mam co robić, mogę co najwyżej zrobić wygraj bitwę czołgiem lekkim, ale raczej tyle bitew nie będę musiał robić, żeby zdobyć ten czołg lekki. I pierwsza bitewka, no i ja, to jest chyba no mój zwyczaj, że pierwsza bitewka jak robię czołgiem musi mnie rzucać zawsze nisko, naprawdę. Zrobiłem chyba pierwszą bitewkę tym Habichem, szóstką, no to musiało mnie, to mnie wyrzuciło na dole stawki. Siódemką też pierwsza bitewka mnie wyrzuciła na dole stawki. Ale dobra, nie uprzedzajmy faktów, pojedźmy sobie tak jak się wydaje najlepiej, czyli na tą górkę.
No o tym Crusaderze nie będę tutaj dużo opowiadał, bo nie ma co tu opowiadać. Jedynie mogę powiedzieć, że... No mogę jedynie powiedzieć, że robiłem wcześniej filmik o Crusaderze, to możecie na niego wpaść. Link pojawi się w opisie, więc będziecie mogli go zobaczyć. No film jest z kilku, z kilku chyba miesięcy, więc raczej jest dość świeży, raczej nic się nie pozmieniało przez ten czas. No. No i widzę, że na razie bitwa no nie za bardzo idzie na razie. Przeciwnicy nam, nam zajmują bazę. Może uda nam się go złapać, tego Tytana, ale raczej wątpię. No właśnie. No właśnie, nie udało nam się go złapać, on trochę za daleko jest. Dobrze, jedziemy, jedziemy. Może tego nam się uda porobić, tego barakudę. Ale musimy pojechać od drugiej strony, o ile nie zostanie nam na nas zrobiona pułapka typu, że trzy habichy nagle się na nas wychylą. Chociaż jeden tu jest, więc maksymalnie to dwa będą. Dobra, i strzelamy. Cyk, cyk, pięknie, sto sześćdziesiąt dziewięć. Poczekam, aż przeładujemy. dwa, jeden, zero. Cyk, cyk i barakuta zabita. No to jedziemy teraz na spokojnie i musimy tą bazę zdekapować, bo nam zajmą bazę. Musimy jechać teraz do bazy. Ale jeszcze jest trochę czasu. My mamy na, na tyle dość mobilny czołg, że zdążymy. Tylko szkoda, że nam fałka trochę zasłoniła tego S T R V, byśmy mogli w niego postrzelać, a tak no to nie ma z tego żadnego damage'a. Ale dobra, pomóżmy temu gargulcowi, spróbujemy tego habicha porobić. Ałaż, kurde no. To, że nie weszło ten drugi strzał, no to to trochę jestem zaskoczony. Odbi-, odbił się od nas ten habich, no to naprawdę świetnie, dobra. Przeładujmy to. Dobra, niech strzeli ten habich, ja tu. Dobra, trafiasz czy nie? Dobra, przycelowo koleś, cyk. Dobra, habich go zabił. Tutaj zostały dwa habichy i W Z, czyli same szóste tiery. I tak patrzę, no to raczej wątpię, że to wygramy. Może, może będzie fart jakiś, że to zwyciężymy. Dobra. Dobrze, ja to spróbuję tego habicha od tyłu walić. Cyk. Cyk, pięknie w silnik leci. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W Z najpierw zabiję, bo ona jest ważniejsza, chociaż się cofnęła teraz, więc musimy habicha walnąć znowu. pięć, cztery, trzy. Pięknie habich zabił tego drugiego habicha. Chyba to był habich. Cyk. Ten drugi pocisk wystrzelimy, bo nie potrzebujemy go. Ale to jest R L, dobra. To R L może go od drugiej strony zajechać, ma więcej życia, więc mogę przyjąć od niego te kilka pocisków. Tym bardziej, że ładuje podobnie co on, więc jak on odda mi jeden strzał, to ja oddam w niego magazynek. Cyk, cyk. No i teraz na sto procent z nim przeżyję, więc zabiję tego habicha i w pierwszej bitewce będzie specjalista. Cyk. I mamy cztery fragi. Dziękujemy.
Taką bitewkę właśnie chciałem pokazać właśnie. I mamy zwycięstwo. Proszę Państwa, zrobiliśmy odznakę pierwszej klasy specjalista, medal Orlika za zniszczenie trzech pojazdów trzeciego tieru. Yy, o, poziom, o tier wyżej, co ja mówię. Trzeciego tieru, to dwójką byś mógł zrobić. Zrobiliśmy tysiąc czterysta damage'a oraz cztery fragi. No i wynik jest drugi najwyższy, V K zrobiła tylko trochę więcej. Ale jeżeli chodzi o expa, no to mamy najwyższy exp, więc jak widzieliście, bitewka bardzo fajna i naprawdę bardzo przyjemna wyszło, więc robimy cięcie teraz i zaraz będzie druga bitewka. Powiem tak, chyba los nie chce, żebym zrobił tego filmiku, bo albo ktoś mi wchodzi do pokoju i mi przeszkadza, albo bitewka mi nie wychodzi i robię jeden strzał, albo, albo daję grę za głośno, ale dobra. Lecimy teraz drugą bitewką. No i w końcu piąteczki, w końcu piąteczki. Tylko szkoda, że tak mało tych czwórek jest, dwie czwórki już. No szkoda, ale najważniejsze, że nie ma szóstek. Nie będę musiał się męczyć z przebijaniem y, szóstek. I wypada nam mapa Normandia w trybie spotkaniowym i, i standardowo pojedziemy lightem na góreczkę. Tylko czy pojedziemy wyżej, czy niżej? Mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że pojedziemy na początku tutaj wyżej, pospotujemy, powykrywamy. Potem uciekniemy i pojedziemy na dół, chyba że będę musiał na przykład zjechać na dół i na przykład pomóc drużynie, no to wtedy pojadę górą i wtedy od tyłu będę nawalał czołgi. Ale teraz pojedziemy na początku na górę. Sprawdzimy, jakie czołgi tutaj są. Już myślałem, że ktoś we mnie na ślepo strzela, to te bombowce. Jak widzę, to chyba nikogo nie ma, więc nie ma co tu spotować. Dobra, te dwa czołgi tutaj nie zwiastują tego, że cała drużyna tędy pojedzie. Może, może ktoś tu jeszcze pojedzie? Ale jak na razie widzę, no to nikt. Dobra, jedziemy. Jeżeli wszyscy są po jednej stronie, no sześć czołgów jest, więc możemy jeszcze jednego spotkać, ale no jeden czołg to nie będzie dla nas takim dużym zagrożeniem. Na początku M siedem. No kurde, jeszcze od tyłu będzie mnie nawalać ten koleś. Pomoże mi ktoś? Halo? Dobra, jest ten T jeden heavy, przynajmniej, przynajmniej jakaś pomoc jest. Cyk i cyk. Ale lagi przez chwilę, ale miałem laga przez chwilę. F P S mi spadł w ogóle. Dobra, gonimy tego gościa. On już, on już tutaj padnie. LOL! Koleś wypadł, ale nie trafiłem. Dobra, on będzie uciekać, więc wystarczy, że go cyk. Proszę Państwa, złapaliśmy tego gościa. Już nam nie ucieknie. Nie ma uciekania, jedziemy teraz na spokojnie pod górkę.
I spróbujemy teraz Leoparda dopaść, chociaż Leopard ma ten mega magazynek, który naprawdę może mi mocno zaszkodzić. Przynajmniej taka zaleta jest to, że, że ten magazynek raczej hajaków nie ma, jeżeli ma, to raczej będzie nieskuteczny dla mnie. Ale dobra, idziemy po tego Leoparda. W sumie ten pojazd no to dość mobilny jest, więc złapać może być dość łatwo, ale widzę, że Leopard już po drugiej stronie jest, więc musimy pojechać inaczej. I po drużynie no to nie wygląda to najlepiej. Po drużynie widzę, że raczej to będzie przegrane, chyba że uda nam się to dobrze rozegrać. Sherman, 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 cyk. Raz, dwa. Teraz ładujemy. Przeładowanie magazynka jest bardzo szybkie, siedem sekund ładuje, więc szybciej niż K V jeden, więc to moim zdaniem jest zaleta, że czołgiem, który możemy zrobić podobny wynik, yy, ładuje o wiele szybciej. Dobra, ja to po Leoparda pojadę, ja tu muszę Leoparda zbić. Ale kurde no, nie możecie mi aż tak dużo życia zabierać. Cyk, cyk, kurde, że to nie weszło teraz, no to teraz przez to, że nie weszło, to może być problem z wygraniem. Cyk. Piękny pożarek, ale teraz no nie mam szans. No mnie porobią te pojazdy, T dwadzieścia pięć i T jeden Heavy, no to raczej nie mają na tyle słabych dział, że będą mieli ze mną problemy, chyba że będą się odbijali tak jak teraz. No ale nie, już przegrałem, dobra. Ostatni magazynek, chyba że zdążę jakoś uciec, ale się zablokowałem. Ej, patrzcie, jak, jak się zablokowałem niby na takim budynku. Patrzcie, jak nie mogłem się zablokować na takim budynku, dobra. No kurde, ten budynek tak mnie zablokował, że nie wiem, jak mogłem nie uciec w ogóle, no. Co mnie haczył, co końców, co on mi gąsienicę haczył, ale nie wiem, jak mi haczył. Ale no dobra, no widzicie, no. Przegraliśmy, niestety. Ale zrobiłem tysiąc damage'a, chociaż te dwa fragi. No wynik pod względem damage'a, no może nie jest y, najlepszy, ale pod względem expa to mamy najwięcej expa w całej drużynie, niestety. Niestety przez to, że zablokowała mi się gąsienica, nie mogłem uciec, y, bo mnie budynek zablokował, nie wiem jak. No to zginąłem. Ale no dobra, no. Czas podsumować ten filmik i zakończyć. No to jak widzicie, no to te bitewki naprawdę poszły mi nie najgorzej. No zrobiłem ogólnie pięć bitewek y, tym pojazdem. Pierwszą pokazałem, no to była fajna. W kolejnej też zrobiłem fajny wynik tysiąc dwieście, ale no niestety była przeszkoda, bo ktoś mi wszedł do pokoju. Za trzecim razem no to szybko padłem.
A potem, no, były bitewki takie nie najlepsze, więc jeżeli miałem powiedzieć, no to pojazd podobny do Crusadera, ale no na pewno trochę lepiej mi się grał niż tym zwykłym Crusaderem, ale to dlatego, że po prostu miałem wyposażenie. Jakbym miał na Crusaderze też wyposażenie, to pewnie bym grał podobnie może. Więc nie będę tutaj uprzedzał już faktów. I zakończmy ten cały odcinek i mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, no to tak jak mówiłem na początku, zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek, żebyście nie przegapili następnych filmów na tym kanale. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się filmik spodobał, albo łapkę w dół, jeżeli wam się filmik nie spodobał i nie zapomnijcie o komentarzu z oceną tego pojazdu i eventu, więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa pa.